Hej, cześć, siemaneczko, jestem Whisper i witam was w pierwszym odcinku Skywarsów na moim kanale. I właśnie jest to w ogóle pierwszy film na moim kanale, więc jeżeli ci się spodoba, to możesz zostawić łapkę i zasubskrybować mój kanał. A tymczasem widzimy się już na pierwszej arence. Dobra, jestem już na arence, 5 sekund do startu, lecimy. Jest to w ogóle mapa 4x4, więc bardzo mała. O kurczę, diaksowy miecz na start. No naprawdę ciekawie. Tylko że ja tej mapy bardzo nie lubię, bo jak tu się nie dostanie perły na początku, to właśnie tak się dzieje. Okej, jeden zginął. Dobra, nie zdążyłam go zrzucić jajkami. Muszę sobie zrobić jakieś bloki. No właśnie, już do mnie strzelają. Dlatego ja tej mapy bardzo, bardzo nie lubię. Jest tu gdzieś jeszcze jedna skrzynka, bo czasem są ukryte. Grałam na tej mapie ledwo 2 razy, więc tak do końca nie wiem, co tutaj jest, to czego nie ma. Okej. Mam tutaj trochę bloków. Mogę do góry się podbudować. Boję się, żebym nie spadła teraz. Okej, jestem na drzewie. Ten gościu cały czas do mnie strzela. Nie wiem, dlaczego sobie tak mnie upatrzył akurat na cel. No ale cóż, mam jeszcze śnieżki. To też jest w sumie dobry sposób. No dobra, strzelajcie sobie. Bo nie, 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 nie. Do niego bym poszła, kurczę. Właśnie, nie lubię tej mapy przez to, że jak tu się nie dostanie łuku na start, to jest po prostu bardzo ciężko. Łuku perły. Łuk i perła na tą mapę to jest naprawdę dobra taktyka. On nie wie, jaki ja mam miecz, więc może ja będę chodzić z tym drewnianym. Mam jeszcze lawę, to jest też fajna taktyka. Boję się, żeby nie zginąć tutaj. Dobra. Teraz muszę na niego patrzeć cały czas. To jest pewnie opróżnione. A jednak nie, jednak coś tutaj było. Dobra, mamy lepszy hełmik. Zawsze to coś, zawsze to coś. Musimy o tym pamiętać. Dobra, widzę, że ty to się będziesz grać taką taktyką po prostu bardzo popularną, czyli chowanie się. No dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz tak, tutaj. Udało się stąd wydostać. Okej, udało się. Nie wiem, ile mam bloków, mam nadzieję, że mi wystarczy. Czy ty masz łuk? Chyba nie masz. Znaczy masz, ale nie masz strzał z tego, co widzę. Mam nadzieję, że się uda.
Ty masz więcej, kurczę, lepszą zbrojkę miał. No prawie. Dobra, nie udało się. Widzimy się na kolejnej arenie. Okej, jestem już na kolejnej arenie. Znowu 5 sekund do startu. I to jest niestety najgorsza mapka. Z tego względu, że tutaj nie ma skrzyń. Możemy się próbować dostać do skrzyń. To też jest w sumie dobry sposób. Tutaj z tego co wiem, to 8 desek powinno wystarczyć. Gram w Skywarsy w ogóle pierwszy raz od dłuższego czasu, więc do końca... Dobra, pierwszy nie żyje. Kolejny nie żyje, też zabity. Dobra, super. Przydałoby się więcej bloków zebrać. Mam już 2 kile na start, także jest ok. W Skywarsy nie grałam chyba parę lat dobrych, więc mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Ale lag. Okej, nie będę jakoś super kozaczyć, myślę, do nich, tylko po prostu... Żyję, żyję, żyję. Super. Dobra, spadł. No więc dobra, jak widzieliście, dwie arenki w tym odcinku, w tym jedna wygrana, więc to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Jeżeli odcinek ci się spodobał, zostaw koniecznie łapkę i suba, pomoże mi to w rozwoju kanału. I cześć!